Dobry wieczór, witam w Liberalnej Niedzieli. W dzisiejszym programie skupimy się nad problemem lewackiego seksizmu i rasizmu, i to rasizmu i seksizmu uprawianych w imię walki z seksizmem i rasizmem. Pretekstem do tego programu, do tematu dzisiejszego programu jest sprawa rasistowskiego wybryku, przepraszam, seksistowskiego wybryku władz Uniwersytetu Warszawskiego, który to uniwersytet właśnie wprowadza ultraseksistowski plan równości, przewrotnie właśnie nazwany plan równości, zakładający wprowadzenie między innymi parytetów wśród kadry naukowej, a także przymusowych pogadanek ideologicznych zarówno dla pracowników, jak i studentów. No, bardzo przykre oczywiście, że uczelnia, która przecież uchodziła za prestiżową, za jedną z najlepszych, a czasami najlepszą w Polsce, dopuszcza się rzeczywiście takiej promocji no, absurdalnych tak naprawdę rozwiązań, które mają właśnie pod pozorem rzekomej walki z seksizmem i z nierównościami zinstytucjonalizować ten problem i zinstytucjonalizować to zjawisko. Tu właśnie dochodzimy do problemu parytetów, a więc narzędzia, z którym mamy do czynienia także w życiu publicznym, także w polskiej polityce od wielu lat, więc zastanówmy się właśnie może szerzej nad tym problemem samym w sobie. Na czym polegają parytety i dlaczego nie można mówić, że jakikolwiek parytet prowadzi do walki z wykluczeniem, walki z seksizmem czy rasizmem, tylko że właśnie to zjawisko instytucjonalizuje. Skupmy się rzeczywiście na temacie, na początku przynajmniej na temacie równości płci i na tych parytetach płciowych. Tak? Mamy przecież właśnie parytety na listach wyborczych, które są właśnie w wyborach do Sejmu, do Senatu, do jednostek samorządu terytorialnego, które są takim no, najbardziej bulwersującym z istniejących obecnie przykładów zinstytucjonalizowanego seksizmu. Dlaczego właśnie, mimo że wprowadzane były w wypadku list wyborczych, czy będą w wypadku tego planu równościowego na UW pod pretekstem walki z dyskryminacją, same w sobie są dyskryminacją? No, zacznijmy od tego, Zacznijmy od tego, czym tak naprawdę jest równość, w tym wypadku równość płci. Równość płci oznacza, że dokonujemy kryteriów wyłącznie merytorycznych, co dana osoba, czy to kandydat na posła, czy to pracownik sobą reprezentuje, nie zważając na to, jakiej jest płci. Czyli jeśli trzymamy się takiej rzeczywistej zasady niedyskryminacji, a więc właśnie zasady takiej równości, to wykluczamy właśnie to kryterium, tak? To znaczy nie kierujemy się tym kryterium, zatrudniając pracownika, wybierając kandydata na posła i radnego, czy układając listy wyborcze. Czyli dokładnie wprowadzenie parytetu, a więc z góry założenie, że na listach wyborczych, bądź też wśród kadry, bądź też wśród pracowników, bądź w jakimkolwiek gronie, co do którego dokonujemy wyboru, albo spośród którego dokonujemy wyboru, ma być taka sama, czy też ściśle określona liczba kobiet i liczba mężczyzn, to właśnie jest dokładnym zaprzeczeniem tej zasady równości. Jeśli ignorujemy kryterium płci, no to nie możemy jednocześnie instytucjonalizować płci jako kryterium, bo właśnie wtedy dokonujemy tejże dyskryminacji. Jest to dyskryminacja zupełnie realna, tak? Jeśli mamy obowiązek, że na listach wyborczych musi być 35% mężczyzn, 35% kobiet i tylko to, co zostaje, jest tutaj dowolne, to oznacza, że jeśli, dajmy na to, dany komitet wyborczy na listach wyborczych miałby świetnych kandydatów, dobranych pod względem merytorycznym, wybranych idealnie, że to jest nasza, powiedzmy, 20 najlepszych kandydatów. I tak się złoży, że 19 spośród tych 20 najlepszych osób przypadkowo będzie, powiedzmy, kobietami. Nie będzie ten komitet wyborczy mógł zarejestrować takiej listy, bo będzie musiał zapewnić, że 35% tejże listy będą stanowili mężczyźni, tak? A więc będzie musiał ten komitet z listy kandydatów zrzucić kilka kobiet i dobrać kilkoro mężczyzn. Oczywiście analogiczna sytuacja by była, gdyby mieli 19 świetnych mężczyzn na te listy i tylko jedną kobietę, wtedy musieliby wyrzucić z tej listy tych lepszych kandydatów na rzecz gorszych, którzy sprawią, że lista spełni kryterium płci. Dokładnie to samo ma miejsce w wypadku właśnie wdrażania jakichś tam planów równościowych w instytucjach akademickich. Jeśli chodzi o Uniwersytet Warszawski, ja nie miałbym nic przeciwko, Znaczy oczywiście i tak bym to potępiał i tak uznawałbym to za czystą głupotę, ale nie domagałbym się jakiejś znaczącej reakcji na takie zjawiska, gdyby chodziło o instytucję prywatną finansowaną ze środków prywatnych, no bo oczywiście pojęcie dyskryminacji nie ma żadnego zastosowania do sytuacji rynkowych, gdzie prywatne podmioty mogą sobie dokonywać takich wyborów, jakich chcą. Jedni mogą chcieć mieć 100% kadry mężczyzn, drudzy 100% kadry kobiet, trzeci 100% kadry blondynów, a czwarci 100% kadry niebieskookich. To nie ma znaczenia w wypadku instytucji działających na wolnym rynku. Takie działania oczywiście najbardziej zaszkodziłyby temu, kto by prowadził taką politykę, ale nie można w to ingerować. Natomiast w wypadku Uniwersytetu Warszawskiego, czy też właśnie w wypadku wyborów, bo to jest chyba jeszcze bardziej taki brutalny, można powiedzieć, przykład, mamy do czynienia właśnie z zinstytucjonalizowaną dyskryminacją sensu stricte, gdy mówimy o instytucji finansowanej z naszych podatków, a gdy jeszcze właśnie mówiliśmy o parytetach wyborczych, no to właściwie o sposobie sprawowania władzy, a więc o zamachu na tę demokrację, której niby rzekomo lewica tak broni. Gdy jeszcze do tego seksistowskiego planu parytetów Uniwersytetu Warszawskiego dochodzi program jakiejś ideologizacji pogadanek na temat równości, gdzie jak się okazuje przykładem równości ma być właśnie tak skrajnie dyskryminacyjny postulat, no to mamy do czynienia z jakąś propagandą finansowaną z naszych podatków, która jest realizacją doktryny jakiegoś marksizmu kulturowego. No, coś, co naprawdę powinno wywołać jakąś stanowczą interwencję, chociażby ze strony Ministerstwa Nauki, a takiej interwencji przy lewicowym rządzie PiS-u doczekać się nie możemy. Oczywiście ten przykład Uniwersytetu Warszawskiego jest taki świeży i w miarę lokalny w tym sensie, że to dotyczy Polski. Natomiast dotyczy Polski bieżących wydarzeń, natomiast mówimy o zjawisku, które na całym świecie od dłuższego czasu występuje. Dzisiaj przecież, gdy mamy te organizowane przez faszystowską organizację zwaną Antifą protesty pod hasłem Black Lives Matter, prawda, gdzie przestępca tam zginął w wyniku interwencji policji i nagle to się stało okazją dla rabowania sklepów, niszczenia mienia, aktów przemocy i tak dalej ze strony właśnie pod tym hasłem Black Lives Matter. Black Lives Matter to niby stał się taki ruch, który właśnie miał walczyć rzekomo z wykluczeniem czy dyskryminacją czarnych, a tymczasem w rzeczywistości staje się takim usprawiedliwieniem przemocy ze strony czarnych tylko dlatego, że są czarni. Gdyby tych samych aktów agresji dokonywali biali, no to pewnie już nie byłoby takiego przyzwolenia wobec tych aktów agresji ze strony tych, którzy właśnie gdy dokonują tego, gdy tych czynów dokonują, można powiedzieć, członkowie tego rasistowskiego ruchu Black Lives Matter, są nagle pełni solidaryzowania się z nimi, że to biedni, wykluczeni i tak dalej. Nie, przestępcy to przestępcy i bez względu na to, czy są biali, czy są czarni, tak samo należy ich traktować. Jeśli ktoś dokonuje aktów agresji, to nie ma znaczenia, jaki ma kolor skóry, powinien zostać za to ukarany i tak jak oczywiście kolor skóry nie może być kryterium wyborów właśnie publicznych, nie może być kryterium ustalania list wyborczych i tak dalej, tak samo nie może być kryterium usprawiedliwiania, inicjowania przemocy. Zresztą nawet skupmy się na tym samym haśle Black Lives Matter, prawda, które rzekomo jest tutaj uznawane za symbol walki z rasizmem, ale już gdyby ktoś użył analogicznie hasła White Lives Matter, to już to hasło okazuje się symbolem jakiejś białej supremacji, tak to się określa. Co więcej, to już jest chyba jakaś kolejna aberracja, czyli jakby się wydawało, że no, neutralne pod względem koloru skóry hasło All Lives Matter, tak, czyli każde życie się liczy, też przez lewicę jest uznawane za, jako że jest niby kontrą wobec ruchu Black Lives Matter, to już właśnie to no, wydawałoby się najbardziej antyrasistowskie hasło, przez lewicowych rasistów jest uznawane za rasistowskie, co już jest absurdem. No, cały ten ruch właśnie tej lewackiej dyskryminacji, lewackiego rasizmu, lewackiego seksizmu, no on ma korzenie oczywiście w tym dzisiejszym współczesnym marksizmie kulturowym, który po prostu szuka sobie takiego nowego proletariatu, ale to Stany Zjednoczone tym zjawiskiem są już doświadczone od dłuższego czasu. Już kilkadziesiąt lat temu próbowano oswoić się właśnie z tą lewicową dyskryminacją, gdzie używano określenia typu akcja afirmatywna czy też pozytywna dyskryminacja, gdzie na przykład przy przyjęciach na studia inne kryteria były dla kobiet i mężczyzn, albo inne kryteria były dla czarnych i białych, tak żeby właśnie ktoś, kto jest z rzekomo dyskryminowanej grupie, mając gorsze wyniki, mógł się dostać na studia łatwiej niż ktoś, kto osiąga lepsze wyniki, ale jest z rzekomo uprzywilejowanej grupy. Jakie są skutki tego takiej właśnie dyskryminacji prowadzonej w imię walki dyskryminacją, tej lewicowej dyskryminacji? No, skutki są takie, że te oczywiście godne potępienia zjawiska typu rasizm czy seksizm narastają zamiast maleć, no ale właśnie one się biorą z tego, że lewica próbuje zinstytucjonalizować te kryteria dyskryminacji pod pozorem walki z dyskryminacją. Kolejnym oczywiście bardzo poważnym skutkiem jest cenzura. Jest cenzura w formie takiej politycznej poprawności, ale która również przybiera zinstytucjonalizowane formy. No a w tym poszukiwaniu nowego proletariatu pojawiają się kolejne formy dyskryminacji pod pozorem walki z dyskryminacją, gdzie się szuka, prawda, zamiast kryteriów merytorycznych, szuka się kryterium tego, żeby był odpowiedni balans już nie tylko płci czy kolorów skóry, ale i orientacji seksualnych, jakiegoś pochodzenia, wszystkich innych kryteriów, jakie arbitralnie sobie lewica uzna za kluczowe. Do tego dochodzi jeszcze kwestia naruszenia swobody zawierania umów, gdy kwestię dyskryminacji próbuje się przenieść z życia publicznego na życie prywatne. No, to właśnie pokazuje, że jak mądrze kiedyś powiedział Ennio Flaiano, słowa, które były spopularyzowane przez Orianę Fallaci, są dwa rodzaje faszyzmu: faszyzm i antyfaszyzm. No właśnie ten faszyzm pod pozorem antyfaszyzmu dzisiaj niestety jest chyba tym najgroźniejszym, wydaje się obecnie rodzajem faszyzmu, ponieważ on prowadzi do prawdziwej dyskryminacji i do cenzury. A jakie jest to rozwiązanie? Jak naprawdę walczyć z rasizmem i seksizmem? Żeby naprawdę walczyć z rasizmem i seksizmem, należy po prostu wprowadzić wolnorynkowy kapitalizm i przestrzegać zasad wolnorynkowego kapitalizmu. Państwo musi rzeczywiście gwarantować równość wobec prawa dla każdego, a więc nie wprowadzać parytetów, a od spraw pozapaństwowych, od spraw prywatnych się po prostu odczepić. W takiej sytuacji będziemy mieli rzeczywiście gwarancję, że będziemy mieli wolny rynek oparty na merytokracji, tak? I wtedy w wyborach politycznych nie będziemy zważać ani na płeć, ani na rasę, ani na żadne inne tego typu kryteria, tylko na kryteria merytoryczne, ale to samo będzie się działo też w naszych prywatnych wyborach w życiu gospodarczym i społecznym, gdzie także będziemy właśnie na zasadzie merytorycznej oceny, a nie na zasadzie uprzedzeń czy parytetów dokonywać w swoim życiu wyborów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.